Witam wszystkich zgromadzonych członków zarządu, e, coś tam, ten teges, szmegens, fą, fą, fą. Dzisiaj opowiem wam o mojej całej perspektywie na Rio. Po tym jakże bardzo długim czasie mm, trwania promocji, trwania sprzedaży, po tym jak się naobserwowałem tego wszystkiego, po prostu przychodzę z kilkoma wnioskami. Na samym początku oczywiście, najszybciej jak tylko mogę, SkinsMonkey, strona do wymieniania przedmiotów, tutaj wymienicie swoje skiny. E, pamiętajcie, strona SkinsMonkey nie wlicza w cenę skinów sk-, e, ceny, mm, naklejek, więc można wyciągać bardzo ciekawe crafty. Ja dzisiaj nawet sobie, e, takiego sprzedałem, ale nie będę wam pokazywał, żeby też nie zatru-, nie zatruwać tutaj czasu. Tę A W P wypłaciłem ze SkinsMonkey, T M-kę wypłaciłem, także idzie znajdować. Kod John oczywiście z doładowania lub z darmowych tutaj pieniędzy. Nie przedłużam reklamą i zaczynamy. Wejdźcie, weźcie tam, wejdźcie, to mi przedłużą jeszcze, dadzą mi więcej pieniędzy. To będzie, nie wiem, co, coś zrobię, ok? Dobra, jeszcze chwilę. Sekundę, bo pieniądze ze SkinsMonkey mają być wydane przez zaufanych inwestorów. Ale oni mówią, nie, my nie wydamy tych pieniędzy. Więc się pogniewamy chyba z nimi trochę. To mówię, w-, żeby wyjaśnić. Ale dobra, zaczynamy już film. Bo już tak, żeby się nie, nie ten. Ten film będzie raczej dosyć poważny, w sensie mam taki zamiar, żeby był. Jak znacie mnie, to wiecie, że to i tak jest niemożliwe. Bo, no powiedzmy sobie, że ja ogólnie zbyt poważnie do tego nie podchodzę. W sensie podchodzę z powagą, ale niezbyt poważnie. Jakbym to, albo poważnie, ale nie z powagą. To może prędzej. Więc, e, jeżeli chodzi o samo w sobie Rio, powiedzmy sobie w ten sposób. Z R M R dzieje się to, co się dzieje. I jeżeli coś takiego jak R M R było w stanie po wielu latach oddać, to Rio jest na dziesięć tysięcy razy lepszej pozycji i myślę, że nawet z liczbą dziesięć nie przesadziłem, ponieważ supply'e są dziesięć razy mniejsze niżeli właśnie wcześniej wspomniane R M R, żeby oddać. To jest pierwsza rzecz. Po drugie, e, otwieralność Rio jest kosmiczna. W sensie to jest w ogóle dla mnie dziwne, że supply'e na rynku aż tak bardzo nie odzwierciedlają tego, jak gigantyczny popyt, e, jest na Rio. To jest bardzo ciekawe, ponieważ co, co jest interesujące, to to, że Rio, jeżeli chodzi o, o otwieralność, pięciokrotnie w tym momencie przebija R M R. Znaczy nie R M R, przepraszam, Antwerp. E, nie mówię o okresie promocji, że porównanie okres promocji do Rio, no bo tu nie ma w ogóle podjazdu żadnego, ale mówię o tym, że w tym momencie Antwerpów jest otwierane pięć razy mniej niżeli Rio. Statystycznie. Statystyki z Chin e, takie wypłynęły. Bardzo interesująca statystyka swoją drogą. E, I ja traktuję to w ten sposób. Czy Rio to jest dobry item do tego, żeby to kupić i się tym codziennie zadręczać, jak to wyjdzie? Uważam, że absolutnie nie. Uważam, że do czegoś takiego po prostu Rio się nie nadaje. I jeżeli macie podejście do rynku na zasadzie wchodzicie na niego codziennie, sprawdzacie, co może być spoko i tak dalej, flipujecie, jest to dla was jakieś tam mini źródło albo zarobku, albo na przykład jest to coś, czym sobie dorabiacie. Wydaje mi się, że Rio jest najlepiej, no bo powiedzmy sobie w ten sposób. Ile ja mam czasu, żeby wejść w Rio? No tyle, ile będę chciał, nie? Ja wchodzę na Steama codziennie, siedzę na nim, no żeby nie skłamać, kilka godzin, czasami kilkanaście. Jestem osobą, która jest w chuj aktywna, nadprze-, ponadprzeciętnie aktywna. I czy ja sobie mogę pozwolić na to, żeby zostawić Rio pod znakiem zapytania w tym momencie i zainwestować w nie za zapóźnionym, z opóźnionym zapłonem? Wydaje mi się, że tak. I z tej decyzji powinienem być rozliczany w przyszłości z perspektyw zawsze krótkoterminowych, a nie z długoterminowych, bo taki jest mój styl inwestowania. Za to jeżeli czyimś stylem inwestowania jest bardziej tak jak Fiako style, to ja chciałbym powiedzieć, że daję całkowicie zieloną kartę takiemu komuś, albo bardziej zielone światło, e, tu trochę przejęzyczenia, e, żeby po prostu zainwestować w Rio. Kapsuły, zupełnie szczerze, gdybym miał wybierać, to zdecydowałbym się na autografy legendy najbardziej, z uwagi na to, jak miażdżącą ilością otwarć się pokazały i też chciałbym sobie dołożyć kandydatów, gdyż może być sytuacja z Imperial, jaka może być. I dołożyłbym jeszcze kandydatów zwykłych, ponieważ O O Nation może zmienić logo, a jest bardzo naklejaną naklejką i może mieć to w przyszłości konsekwencje, ale oczywiście rozłożyłbym to raczej tak, żeby każdej kapsuły mieć po trochu, ponieważ każda kapsuła poza oczywiście czempionami ma jakieś swoje wdzięki, które mogą przyciągać potencjalne osoby, więc nie jestem zwolennikiem tego, aby iść tak samo jak podczas Antwerpu. Po prostu to czas pokaże, jak się będzie kształtował popyt. Gdybym miał inwestować dzisiaj, tak jak mówię, z naciskiem na te trzy, które wymieniłem, ale jednak rozłożenie między wszystkimi. Także taka by była moja opinia. I chcę to powiedzieć, że dla mnie Rio jako long term jest stuprocentowe. W sensie to jest dziewięćdziesiąt procent na to, że to odda. Nawet jeżeli będzie jakieś zawahanie, powiedzmy, po-, załóżmy taką sytuację, kwiecień, maj, e, może się to zawsze zdarzyć, że będzie tam jakieś zawahanie.
Co znając y, te okresy w ogóle na rynku, jak one się pokazują, to, to nie wierzę w to, żeby tam było to zawahanie. To jest po prostu irracjonalne, żeby taka sytuacja miała miejsce, gdzie na przykład w marcu, kwietniu czy maju, żebyśmy mieli Rio po dziewięćdziesiąt groszy, ale dajmy na to, że nawet tak się wydarzy. Zupełnie szczerze, jeżeli kupicie to dzisiaj, wystarczy, że przetrzymacie ten okres i potem już powinno to zacząć, bo po prostu popyt powinien górować nad podażą. Taka będzie prawda. Więc nie ma z tym jakichś większych problemów. Za to ja, jak sami wiecie, przez to, że taka w ogóle sytuacja może istnieć, wiecie, nawet na taką dywersyfikację się nie pokuszę. No bo jeżeli to Rio skończy się właśnie w ten sposób, jaki przed chwilą powiedziałem, czyli że załóżmy w jakimś tam okresie marcowym, kwietniowym, gdzie to jest jeden procent na to, że to się wydarzy, a załóżmy, że to Rio byłoby po złotówkę, nie daj Bóg, za dziewięćdziesiąt pięć groszy, czy coś takiego, no to ja bym sobie po prostu wtedy powiedział, ok, X D, ludzi posrało, e, zaniżyli wartość kapsuły, załadować się w nią, gdybym jej nie miał. Za to gdybym ją posiadał, no to po prostu bym mówił, kurde, e, chyba nieco zamroziłem te pieniądze, nie? Wiecie, a jeżeli to będzie leciało do kosmosu, no to zawsze można się łapać F O M i tyle. Nie, nie wiem, nie, nie trzeba zawsze być pierwszy nigdzie na rynku Steam. Na rynku Steam istnieje tak duża możliwość lecenia w FOMO, że i to jest tak w tym momencie pewne i tak osoba z dosyć sporą wiedzą jest w stanie zarządzać tym ekwipunkiem, że to, że jakaś kapsuła poleci, to nie znaczy wcale, że naklejki z tej kapsuły polecą, a to, że polecą trzy naklejki, to nie znaczy, że poleci czwarta, a to, że poleci jedna kapsuła, to nie oznacza, że polecą wszystkie naraz. Jest to na tyle elastyczna kwestia, że według mnie można sobie pozwolić na mm, przetrzymanie Rio bez większego angażowania się w inwestowanie w nie. Tak sądzę, jest to coś, co w sumie wielokrotnie się udało wykazać, czy to przez wykresy, czy to po prostu przez śledzenie tego, jak wiele było spadków, e, tak jakby z takich okresowych w środku, czy to Antwerpu, czy Sztokholmu, gdzie dobrze wiecie, że się dało władować w to pieniądze i wcale nie trzeba było tego robić w pierwszy dzień promocji, ani w ostatni. Także to jest taki apel do was. Jeżeli waszą techniką jest ultra long term, po prostu żeby kupić tych kapsuł i o nich zapomnieć, to wydaje mi się, że dzisiejsze załadowanie się w nie nie będzie wcale dla was niczym złym i nie będzie to te, nic, co powinno was obchodzić. Ale jeżeli jesteście typem osoby, który wchodzi, która wchodzi codziennie na rynek Steam i na niego patrzy, to polecam sobie po prostu Rio na ten moment odpuścić, wrócić za niego za dwa tygodnie, pomyśleć nad nim. Jeż-, jeżeli będzie dalej trwała promocja, wrócić do niego za dwa tygodnie, jak będzie dalej trwała, no to jeszcze raz. Jak się skończy promocja, przesiedzieć nad nim tydzień, popatrzeć się na niego, Zrobić jakiś research dookoła otwieralności, może poczekać na jakieś eventy esportowe, na przykład teraz są grane quali, e, zobaczyć, co się będzie wydarzało z zespołami, czy może jakiś zespół się nie dostanie, a może e, właśnie tak jak mówię, O Nation zmieni logo. Sytuacji, które mogą się wydarzyć, jest miliard. Zachęcam was najzwyczajniej do tego, żeby być na nie przygotowanym e, i żeby, jeżeli jesteście tylko tym zainteresowani, śledzić to, bo mimo wszystko, e, jak sami wiecie, aktywne śledzenie na pewno coś ci da. Da ci albo wiedzę o tym, albo pieniądze. Oczywiście fajnie, jak się zarabia, ale też bardzo fajnie się czegoś nauczyć, więc tutaj z tej perspektywy do tego podchodzę i nie daję tutaj rad jednoznacznych, daję jedynie rozwiązania, które wy możecie zastosować bądź totalnie zlać. No bo powiedzmy sobie szczerze, ja ze swoimi pieniędzmi robię według mnie najbardziej bezpieczne, no chociaż można to z tym polemizować, ale według mnie najbardziej optymalne ruchy mm, z wielu perspektyw, jakie jestem w stanie robić. Za to z waszymi pieniędzmi nie chcę mieć nic wspólnego, jeżeli chodzi o wydatki na rynku Steam. No bo powiedzmy sobie wprost, że ja nie jestem od tego, żeby zarządzać tak jakby globalnym kapitałem. Ja jestem od tego, żeby zarządzać swoim i sobie ten rynek Steam skomentować. Także można nawet podyskutować na ten temat czy coś. Zachęcam do tego. Trzymajcie się. Pamiętajcie o SkinsMonkey. Ewentualnie jak chcecie, możecie kupić wspierającego na kanale. Myślę, że e, jakość filmów was będzie cieszyć. I to tyle. Trzymajcie się, widzowie. I cześć.